To jest hicior, to jest po prostu hicior, spódniczka w rozmiarze 14. Zobaczcie, jak super wygląda. Nie daje mi spokoju ta przesyłka z H&M-u, ja tylko otworzę karton i zobaczę teraz, czy wszystko jest w środku. Jejka, to jest po prostu mistrzostwo świata. Jakie to będzie pyszne.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl. I wanna wake up in the morning with someone new. I wanna do the things they say we shouldn't do. I wanna wake up in the morning with someone new. Live life like it's a prison, break the
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ja już jestem wykąpana, wymalowana, tylko muszę jeszcze włosy wyprostować i rozpoczynamy dzień. Jestem już gotowa i zabrałam się właśnie do robienia zdjęć nowych ubrań do butiku. Właśnie mam na sobie pierwszą sukienkę w rozmiarze L. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Będzie fajnie wyglądała teraz jeszcze do jakichś kozaczków, ale również zobaczcie na wiosnę, na lato, do szpileczek. Bardzo ładna. I z przodu po całej długości ma guziczki.
Wanna wake up in the morning.
Dla przypomnienia, ja mam 164 cm wzrostu i zazwyczaj noszę rozmiar M. Kolejna sukienka jest to rozmiar 12-14 i ją można nosić na dwa sposoby. Albo można zrobić sobie dekolt, albo można zapiąć się pod szyję. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Przepiękny wzór. Tak dokładnie wygląda z rozpiętymi guzikami. Też fajnie będzie do czarnych botków wyglądała. Albo do klapek na wakacje. A tak wygląda zapięta po samą szyję. Myślę, że będzie idealna na takie jakieś bardziej oficjalne wyjście. Albo kiedy jest chłodniej. Spodnie rozmiar 14. Bardzo fajnie wyglądają z czarnymi dodatkami i z moją szarą torebką. One są lekko na mnie luźne, także to jest taka prawdziwa czternastka. W pasie mają takie zasuwki, guzik, zamek i taki paseczek do ściskania, ale też bardzo ozdobny efekt to daje. No i zobaczcie, czekajcie, odłożę torebkę.
Mają tutaj dwie kieszenie, jedna i druga. Nogawki zwężane, one są tutaj takie zawinięte i to jest podszyte, także nic nam się tutaj nie rozwinie. Fajnie też będą do trampek wyglądały i to jest taki materiał, który naprawdę prawie się nie gniecie. Po praniu wieszacie na wieszak i możecie zakładać. Rewelacyjne są i bardzo żałuję, że są takie za duże na mnie trochę. No naprawdę są świetne. Zobaczcie z bliska ten materiał i wzór. A dokładnie wszystkie opisy i zdjęcia zobaczycie na stronie mojego butiku. Link zostawię Wam w opisie pod filmem. Zapraszam Was bardzo serdecznie. I tak wyglądają z tyłu. <laughs> To jest hicior. To jest po prostu hicior, spódniczka w rozmiarze 14. Zobaczcie, jak super wygląda. Ona ma takie tutaj odcinane coś a la falbany. No, długość jest rewelacyjna. Jakby była dłuższa, może by gdzieś tam, wiecie, haczyła. A jest po prostu idealna ta długość. I zobaczcie, ona ma tutaj podszewkę, o, na całej długości. No jest przepiękna. I te kolory, czerń z taką zielenią, ale to też tutaj chyba jest odcień lekki niebieskiego. I ten róż, zobaczcie, z żółtymi środkami. Tutaj fajnie ona też będzie wyglądała z jakimś swetrem różowym, takim mocniejszym. Albo może z żółtą kurtką, ewentualnie jakiś szal, dodatek kolorowy. No jest niesamowita. I tak, z przodu ona jest prosto wykończona, ale z tyłu ona ma gumkę, także dopasowuje nam się do figury. No jest wspaniała po prostu. Nie wiem, ja jestem nią zachwycona. Teraz się zastanawiam, czy jej dla siebie nie zostawić, czy jej nie kupić w moim butiku dla mnie. No naprawdę jest świetna. Zobaczcie, wygląda, jakby miała na sobie sukienkę, a tada! To jest kombinezon, rozmiar 12, w kolorze takiej butelkowej zieleni. Myślę, że na taką większą dziesiątkę też będzie bardzo fajnie wyglądał, będzie taki luźniejszy. On ma tutaj rozpinane guziki, tutaj ma dwie kieszonki, kołnierzyk, pasek, dwie kieszenie. Pasek jest przymocowany szlufkami. No rewelacyjny i jest bardzo wygodny, niesamowicie wygodny. Ja zawsze się bałam kombinezonów, a powiem Wam, że się bardzo dobrze w nim czuję. Będzie też fajnie wyglądał do szpileczek. Czekajcie, odłożę torebkę, tu mam zestaw torebek <laughs> do robienia zdjęć. O, zobaczcie. Tak na luzie, rękawek krótki. No naprawdę bardzo mi się podoba. Wiecie co, myślę, że to jest naprawdę bardzo udana kolekcja ubrań do butiku.
No i mamy kolejny hicior, czerwona bluzka. Jest to rozmiar 18, ale zobaczcie, na mnie dobrze wygląda. Także myślę, że jeżeli ktoś woli takie luźniejsze, to od 12 do 18 będzie fajnie pasowała. I tak, mamy tutaj już gotową kreację na walentynki. Mamy też przepiękną bluzkę na święta, ale też jest wiele okazji w ciągu roku, gdzie możemy taką bluzkę założyć, jakieś imprezy letnie, rodzinne. No jest naprawdę przepiękna, ale już Wam pokazuję wszystkie detale. Ona jest tak jakby zakładana z dwóch części. Ta część do tej jest przypinana od środka guziczkiem, także nic nam tutaj się nie rozsunie. No i później przekładamy ten pasek na tą stronę i z boku wiążemy supełek, kokardkę. I zobaczcie, jakie ona ma takie plisowanie z tyłu jeszcze na plecach. Ale nie, najpierw muszę Wam pokazać te rękawy. Takie coś a la falbanki, pufki. O, jak mi pasują do paznokci. No przepiękny kolor, naprawdę. O, widzicie, o co mi chodzi? Tutaj jest takie marszczenie zrobione i bardzo ładnie ona się układa. Nawet do czarnych jeansów możemy ją założyć i będziemy idealnie ubrane na walentynki. Koszula rozmiar 12 w przepięknym kolorze słońca. Jak mnie znacie, wiecie, że ja uwielbiam, kocham na wakacjach koszulę. I to jest właśnie taka koszula, którą możecie spokojnie zakładać na strój kąpielowy przy basenie. Ona jest z tyłu dłuższa, zobaczcie. Jest bardzo przyjemna w dotyku, rękawki można podwinąć, guziki rozpiąć i tak po prostu sobie, wiecie, na luzie chodzić. Jest to idealne przykrycie właśnie po kąpieli w basenie, ale też zobaczcie, możecie iść w niej na kolację, możecie wystylizować ją tak na bardziej elegancko, włożyć do spodni. Też myślę na jakiś top jasny, biały może, rozpięta, też będzie fajnie wyglądała na co dzień. No kolor jest tak soczysty, takie słoneczko, cytrynka, landrynka. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy wspomniałam, jest to rozmiar 12, ale zobaczcie, ona jest taka, ona jest taka oversize'owa, że spokojnie na rozmiar 14 też będzie dobra. Z przymierzeniem tej bluzki mam mały problem. <laughs> Otóż ta bluzka jest w rozmiarze S. Jest troszeczkę za mała na mnie, ale ona jest tak cudowna. Zobaczcie, jak fajnie z taką torebką wygląda. Torebki Wam jeszcze nie pokazywałam. Jest to moja prywatna torebka, nowy nabytek. To Wam kiedyś dokładnie w innym vlogu pokażę, jak będę Wam pokazywała nowości w szafie. No ale zobaczcie, jak piękna jest ta bluzka. Zobaczcie ten wzór. No to jest coś niesamowitego. Jest tak ładna, zapinana na zatrzaski i też ją można odpiętą zostawić, na strój kąpielowy nałożyć, ale zobaczcie, jak fajnie ona będzie wyglądała latem do białych spodenek. No jest niesamowita.
No jest tak ładna, tak porządnie wykonana. No żałuję naprawdę, że nie jest ona na mnie dobra. No wiecie, na siłę mogłabym ją zapiąć, ale nie chcę tego <laughs> robić. Ale tak mi się podoba i właśnie można i na luzie, i na elegancko zapiąć całą. Nawet czarne spodnie i szpilki. I zobaczcie, jak fajnie będzie wyglądała. Do pracy można taką bluzkę założyć. Na randkę, na jakieś wyjście rodzinne. Ale wiecie co, tak jak ja ją mam teraz, z odkrytym brzuchem, tutaj zapiętą na zatrzask, to też ona ciekawie wygląda. O tak wygląda ona z tyłu. Niezła kolekcja się zebrała, wszystko nagrane, zdjęcia wszystkie porobione. Pochowam to i jedziemy do sklepu, bo w ten weekend jadę z Maxem na kolejne urodziny. Jego koleżanka z klasy obchodzi urodziny i prezent muszę kupić, także jedziemy. Zobaczcie, założyłam cieńszą kurtkę dzisiaj. Tak się cieszę. Jakiś taki cieplejszy dzień dzisiaj mamy. Może już te mroźne, zimne dni odpuściły i taką mam ochotę już w tej kurtce pochodzić, a że jadę autem i w sumie z auta przejdę prosto do sklepu, to nie muszę nic grubego zakładać. Nareszcie, a bardzo ją lubię, ją kiedyś na stronie ASOS kupiłam i tutaj zobaczcie, mamy karton. Wojtek coś zamówił, ale on... Wczoraj słyszałam, jak z Maćkiem rozmawiał, on jakieś pasty kawiorowe zamówił znów, coś takiego, także nie wiem dokładnie, co mam z tym zrobić. Czy to tutaj <laughs> może leżeć, czy powinnam to może na dwór wystawić. Nie chcę tego teraz otwierać, bo może mi Wojtek powie coś o tym zamówieniu i chcę to razem z nim i z wami otworzyć. I tak myślę, że gdyby to musiało być w lodówce, to na pewno by była jakaś naklejka, a nie ma żadnej naklejki. No chyba, że to jest coś innego. Nie, wiecie co, wystawię to po prostu do ogródka. Tam jest chłodniej i niech tak sobie czeka, aż Wojtek wróci później do domu. Jestem już na miejscu, zaparkowałam, a obok siebie mam TK Maxx. Ale nie, dzisiaj nie idziemy tam, dzisiaj idziemy tutaj do Home Bargains.
Anything more than this, it would be to push my luck. I guess it's in my nature to give up, I don't give a fuck.
Bardzo dużo rzeczy już się pokazało na Dzień Mamy. No i na Wielkanoc oczywiście. My tutaj w Anglii Dzień Mamy świętujemy w marcu. I zakupy zrobione. Później Wam pokażę, jak pójdziemy do auta, co kupiłam, bo tutaj muzyka gra, a muzyka mi zawsze przeszkadza podczas nagrywania. No to rozpoczynamy haul z Home Bargains.
Taką torebkę na prezent kupiłam. Nie wiem, czy, no trochę będzie za duża na te prezenty, co kupiłam, ale tak bardzo mi się podobała. Zobaczcie, z takimi świeczkami. No jest przepiękna, idealna dla dziewczynki. Kupiłam taką kartę z unicornem. Tutaj coś ciekawego. Od 6 roku życia. I to jest tajemniczy notatnik, pamiętnik z niewidzialnym długopisem. I tutaj coś takiego jest. Aha, już wiem, jak to działa. Można coś zapisać, nikt tego nie widzi i trzeba specjalną latareczką zaświecić, żeby było widać, co tam jest napisane czy narysowane. No odjazd po prostu. Odjazd. Kupiłam też dla niej taką kosmetyczkę. Wiecie, 6-7 lat to już jest taki wiek, że dziewczynki lubią się stroić, także myślę, że bardzo jej się przyda na jakieś błyszczyki, pomadki, balsamy. Przepiękna jest. I wiecie, co do tego dokupiłam? Kubek w takim stylu, jaki kupiłam ostatnio na urodziny Maxa tej innej koleżanki. Tylko tam ze Stitchem było chyba, a tutaj mamy teraz zajączka, także fajny też będzie na Wielkanoc od razu. No i tutaj w środku mamy żel do mycia ciała i coś jeszcze, nie mogę przeczytać. Pewnie balsam do ciała to będzie, ale taki, no i myjka. Taki fajny, wiecie co, ten kubek jest właśnie na prezent. I tak w ogóle zobaczcie, jak to wszystko kolorystycznie ze sobą pasuje. No odjazd. Co ja tu jeszcze kupiłam? Pasta do zębów dla Maxa. Kupiłam dla Moniki wodę proteinową. Zawsze jak coś w sklepie dojrzę, czy coś dla Maćka, czy coś dla Moniki. No i dla Maxa oczywiście też to kupuję. Dla Moniki, jak nie ma jej u nas, to zbieram wszystko w siatkę i potem dostaję taki prezent. Zobaczcie, jaka fajna. I to jest smak brzoskwinia i marakuja. Tropical Burst. Gazowane to jest. Banany. I mam tutaj jeszcze coś bardzo wyjątkowego. Otóż dostałam w prezencie kawkę od Ani z Polski. Aniu, pozdrawiam Cię serdecznie. Ściskam Cię bardzo mocno. Przesyłam buziaki. Bardzo Ci dziękuję za taką niespodziankę. Ania mi z samego rana kupiła kawkę w moim butiku i pomyślałam sobie, że to będzie właśnie taka idealna latte caramel macchiato. Ale będzie pychotka. Zaraz się napiję, ale się cieszę. <laughs> Dziękuję Ci, Aniu. Wymieszam dokładnie, żeby się spieniło, ale zobaczcie, zazwyczaj takie kawki są ze słomką, a tutaj patrzcie, ona ma taki dzióbek, taką przykrywkę z takim dzióbkiem. W takich kubkach podają w kawiarniach na wynos kawy. Tak fajnie zrobiona, no super.
Zawsze się boję, że pryśnie. I nie wiem, całą mam otworzyć? Całą otworzę. Wow, jak pełno nalane, ale szczerze, Aniu, to będzie pyszne. Ja. Wow. Taki deserek. Ojejka. Ja uwielbiam właśnie takie kawki. One są takie słodkawe i tak fajnie w ciągu dnia jako taki deserek sobie wypić taką kawkę. Dzisiaj miałam szczególną ochotę. Wiecie co? Uważam sezon na kawy takie zimne, mrożone za otwarty. Ja w domu ostatnio też już piłam kawę z lodem. Dużo czasu minęło, odkąd właśnie piłam takie kawy mrożone i już mnie naszła taka ochota, także teraz będziemy też częściej sobie w domu robić moją ukochaną maczę truskawkową, ale na razie delektuję się tą kawką. Pyszna, pyszna, polecam. Pozdrawiam Cię, Aniu, raz jeszcze. Właśnie weszłam do domu i akurat sąsiada spotkałam i powiedział, że przesyłki u niego kurier zostawił i zobaczcie. <laughs> Tu jedna, co przyszła wcześniej, zakupy H&M i tutaj coś jeszcze do Wojtka. To są chyba pasty kawiorowe. To tutaj musi być coś innego, ale zobaczcie, no przecież ja nie mam siły. Kolejny raz karton z H&M-u rozerwany. Winowajcą tego zamówienia z H&M jest poszewka na poduszkę. No po prostu zobaczyłam tak piękną poszewkę na wyprzedaży i była jedna ostatnio, chciałam kupić dwie, nie było, ale będę pilnowała. Może uda mi się dorwać, wiecie, drugą, bo nieraz ludzie oddają, zwracają. Kupiłam też sukienkę, co prawda nie na ten sezon, bo jest to sukienka taka z cekinami, ale była w bardzo dobrej cenie i buty, ojeny, takie do kolan, znaczy przed kolana. Nie pamiętam, co tam jeszcze. No dobra, później sobie rozpakujemy. Zapomniałam Wam w aucie pokazać, że Maćkowi też taką kawkę kupiłam, latte espresso. Się ucieszy na pewno. Prałam pościel dzisiaj rano i od razu wysuszyłam. Wszystko gotowe do założenia ponownie. Nie daje mi spokoju ta przesyłka z H&M-u, ja tylko otworzę karton i zobaczę teraz, czy wszystko jest w środku. To jest ta sukienka, ale piękna. Ja taką bluzkę miałam właśnie mieniącą, założoną na Wigilię i tyle komplementów dostałam, tyle pytań o nią. Ta bluzka, którą miałam w Wigilię, była kiedyś w sprzedaży w moim butiku. Jednak zdecydowałam, że zostawiam ją dla siebie i to był najlepszy wybór, najlepsza decyzja i właśnie miałam ochotę na taką sukienkę. Tutaj będą okulary słoneczne. Co to jest?
Tego na 100% nie było w moim zamówieniu. Jakaś sukienka z księżniczkami. No szok. Nie z księżniczkami. Kto to? Królewna Śnieżka chyba, tak? <laughs> No to ciekawa jestem, czego nie dostałam, skoro dostałam sukienkę. 4-6 lat. No ekstra. Tutaj są buty. Ale jestem ich ciekawa, Boże. Z takim stylem nowojorskim mi się skojarzyły. Tutaj mam błyszczyk do ust, ale taki, on chyba koloryzuje trochę, wiecie, kolorek nadaje. I tutaj jest poszewka i muszę teraz zobaczyć, czy wszystko mam. Właśnie sprawdziłam na aplikacji i wszystko mam. Omyłkowo mi tą sukienkę musieli włożyć. Na to wychodzi, że ktoś jej nie dostanie. Pewnie mieli, nie wiem, 2-3 zamówienia razem, ktoś pakował i się pomylił. U kogoś będzie brakować, a u mnie była. Nie wiem, jak to teraz się oddaje. Czy jak będę miała jakiś zwrot, po prostu dorzucić, czy napisać do nich? Nie mam pojęcia. Na czat można wejść, nie? Jeszcze mam chwilę czasu, zanim pojadę po Maxa do szkoły i tak sobie pomyślałam, że może sobie razem taki lekki lunch przygotujemy. Ja wczoraj prowadziłam live z osobami wspierającymi mój kanał. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i już wczoraj Wam właśnie mówiłam na live'ie, że mam ochotę na taką sałatkę. Sałata, owoc jakiś, balsamico. W końcu nie zrobiłam sobie tego wczoraj wieczorem, ale zrobimy sobie to teraz razem. Sałata, jaka to jest rzymska, pomidorki, o, piccolato, to są te moje ulubione, pomarańcza, awokado, balsamico rozmarynowe, oliwa z oliwek i to wszystko na koniec posypię jeszcze, znaczy no wiecie, tam sól i pieprz, a później posypię jeszcze zmielonymi nasionami chia. Zaczynamy! Ach, do miski od razu będę rwała.
Standing on the door, I'm on my way. A million things I guess that I should say, but I am done. Yeah, I'm done. Letting go of all my heavy load. I waited for the moment to unfold. Nobody's gonna make me feel I'm going down.
I stand up and take it as I go. Stronger than ever. Faded is not a shade of mine. All in all, I'm doing fine.
Tak szczerze mówiąc, to te awokado jest takie średnie, ale zużyję je. Takie wyschnięte trochę, ale zobaczcie, ładne w środku. Super.
Setting up a goal,
A łyżkę potrzebuję.
grow from heart. It's all about to master who we are. Nobody's gonna make me feel
Skrapię to trochę cytryną, żeby awokado mi nie ściemniało.
charged. Stand up
Ojej, jak pachnie ta cytryna. Ale jak?
and take it as I go. Stronger
Ale jak niesamowicie pachnie. Jejka, aż tak z taką lemoniadą mi się kojarzy. Aż bym sobie wypiła taką lemoniadę teraz. Sól, pieprz. O, prawie nie leci, muszę dosypać ziarenek. Teraz weźmiemy oliwę z oliwek. Patrzę, co za oliwa. Fajna. Kiedyś Wojtek chyba kilka takich butelek kupił i dwie ostatnio <laughs> znalazłam. Gdzieś tam się zapodziały. Się bardzo ucieszyłam. Balsamico
ever faded. It's not a shade of mine. All in all, I'm doing fine.
i nasiona chia. Ale wiecie co? Ja mam takie naczynia. Kiedyś je kupiłam w H&M Home i one z taką łyżeczką były w zestawie. W jednym trzymam sól, a do drugiego właśnie wsypałam te nasiona zmielone.
Jejka, to jest po prostu mistrzostwo świata. Jakie to będzie pyszne.
I'm gonna hold the
Mam jeszcze chwilkę czasu, to sobie tak usiądę na spokojnie, dokończę moją kawkę, zjem sałatkę. Za niecałą godzinę maksa odbieram, to może włączę sobie Netflix. Wiecie co, oglądamy z Wojtkiem taki serial. Sama nie wiem, <laughs> czy on jest fajny, czy on jest dziwny. Znaczy jest dziwny, ale wciąga. Nie wiem, coś takiego w nim jest. Jest zupełnie inaczej nagrany niż zazwyczaj filmy nagrywają. Otóż tytuł tego filmu, serialu jest Maid, sprzątaczka. Nie wiem, może niektóre osoby oglądały go, bo to nie jest najnowszy film. Z 2020, coś między 20 a 22 roku, chyba z tego roku jest ten film. I no nie wiem, no wciągnął nas, <laughs> ale ja dalej nie wiem, co o tym filmie myśleć. Także smacznego dla mnie i jeżeli oglądaliście ten film, dajcie mi znać w komentarzu, jestem ciekawa Waszych opinii. O, zaraz kawę wyleję. Alexa, TV on.
Okay.
Próbujemy tego cuda. Alexa, Netflix.
Here's Netflix.
Wiecie, że to jest smaczne, ale takie inne połączenie. Ale ta pomarańcza i ta cytryna taka orzeźwiająca.
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hey, I've got you on my mind,
Mogę na tle okien nagrywać. Wojtek wczoraj okna mył, nie no, śmieję się, ale przez te wiatry ostatnie, jakie u nas były, te okna były tak brudne. Wczoraj Wojtek je umył i teraz lśnią.
and what I want is you. Could you come a little closer? I want you by my side, and I'll try the best I can.
<laughs> No myj, myj! <laughs> A ja tutaj na stoliku koło kanapy mam morele suszone w miseczce i tak sobie podjadamy, kto ma ochotę.
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small.